Quédate en casa, czyli Zostań w domu, to najnowsza piosenka Ariela de Cuby, która podbija obecnie listy przebojów na całym świecie. Zapraszamy Państwa bardzo gorąco na Głogów Dance Challenge. Ja zatańczę dla Państwa choreografię do tego właśnie utworu. Waszym zadaniem jest nauczyć się tej choreografii, zatańczyć ją we własnym domu i oczywiście nagrać. Na Państwa nagrania czekamy przez dwa tygodnie. Potem zmontujemy z nich jedno wielkie wideo. Głogów Dance Challenge. Zapraszam!
Quédate en casa, oh, quédate en casa, dale, quédate, quédate en casa, no salgas muchacha, hay un virus afuera, el mundo está en candela, ahí está el coronavirus, que ya está hablando en chino, si no tomas medidas estamos bien jodidos. Quédate en casa, que por tu bien, ese coronavirus no te metas en lío. Quédate en casa, pórtate bien, ese coronavirus no te metas en lío. Esto no es pa' juego, pa' el mundo entero, cuida a la abuela, cuida al abuelo, si nos unimos venceremos, somos humanos, demos la mano, no importa el político que sea tú, el planeta necesita de tu actitud, ahora es el momento de actuar, esto coronavirus te vamos a parar. Quédate en casa, no salgas muchacha, hay un virus afuera, el mundo está en candela, ahí está el coronavirus, que ya está hablando en chino, si no tomas medidas estamos bien jodidos. Quédate en casa, que por tu bien, ese coronavirus no te metas en lío. Quédate en casa, pórtate bien, ese coronavirus no te metas en lío. Todos mis respetos son valientes profesionales que están currando como animales para ver si el pueblo de esta sale. Tú sí que vales. Es el momento de decir hermano, que el mundo entero seamos paisanos. Es el momento de dejar rencor, envidia y ser familia. Quédate en casa, no salgas muchacha, hay un virus afuera, el mundo está en candela, ahí está el coronavirus, que ya está hablando en chino, si no tomas medidas estamos bien jodidos. Quédate en casa, que por tu bien, ese coronavirus no te metas en lío. Quédate en casa, pórtate bien, ese coronavirus no te metas en lío. No me salgas pa' la calle, en la noticia está el detalle. Cuídate, no nos falles, porque la cosa está bien mala, porque no has visto el panorama. Oh my God, oye, cuidadito, ese virus no para. Quédate Casa, es por tu bien, el coronavirus, no te metas en lío. Quédate en casa, pórtate bien, el coronavirus, no te metas en lío. Quédate en casa, quédate, quédate, quédate en casa, quédate, quédate en casa, quédate, quédate en casa, quédate. Quédate en casa, tranquilito ahí, bailando bachata con tu gente. Y dice así, mira. Yo me quedo en casa, mi casa, yo me quedo en casa, yo me quedo en casa, yo me quedo en casa.
Najważniejsze elementy tej choreografii to refren, czyli Quédate en casa, rozkładamy ręce, rozkładamy nogi i skacząc dwa razy w tył na połączonych nogach robimy domek. Hop, hop. Za drugim razem zadbaj o swoje bezpieczeństwo, czyli jeden, drugi i znowu hop, hop. Potem idziemy trzy kroczki do przodu, myjąc ręce. Raz, dwa, trzy. A za czwartym razem jest tylko tep, czyli prawa nóżka odbija się i wracamy prawą nóżką. Jeden, drugi, trzeci, czwarty. Tu jest ruch głową. Później idziemy sobie trzy kroczki do boku. Jeden, drugi, trzeci. A za czwartym razem kichamy oczywiście w łokieć. Siup. Raz, dwa, trzy. Siup. I to zaliczymy sobie cztery razy. I znowu mamy refren, czyli quédate en casa. Później gra, dla ręce na ramiona. Później myjemy ręce w trzech krokach. Czwarty jest tylko uderzenie palcami o parkiet. I wracamy na miejsce. Tutaj była nasza główka. I znowu idziemy. Jeden, drugi, trzeci, kichamy. Jeden, drugi, trzeci, kichamy. Jeden, drugi, trzeci, kichamy. Jeden, drugi, trzeci, kichamy. To, co jeszcze Państwo zauważyliście, mamy kroki do salsy, czyli krok, wróć, połącz. Krok, wróć, połącz. Wchodzę, wracam, łączę. Wchodzę, wracam, łączę. Na jedną nóżkę zawracam, łączę, na drugą zawracam, łączę. Zawsze jestem w tym samym miejscu, tylko idzie noga i biodro po jednej stronie i po drugiej. Ręce sobie trzymamy szeroko, żeby nam się nie robiły wiatraczki. Mamy jeszcze taką falę. Jeden, drugi, trzeci i za czwartym razem ręka idzie do góry, noga idzie do góry, podskakujemy, hop. Jeden, drugi, trzeci, hop. Jeden, drugi, trzeci, hop. I uwaga, bo ten element występuje trzy razy.
Później mówimy, żeby zatrzymać koronawirusa, a w drugiej części piosenki jest, że cały świat się zamienia w jedną wielką rodzinę, wtedy pokazujemy serduszko. Czyli jeden, drugi, trzeci, hop, jeden, drugi, trzeci, hop, jeden, drugi, trzeci, hop i zatrzymujemy wirusa. I znowu mamy refren. Jeszcze jeden krok się pojawia w tej choreografii, jest to krok do baczaty, czyli bardzo prosty kroczek. Idziemy sobie do boku. Krok połączyć krok, dostawiam nóżkę. I ta nóżka, którą dostawiłam, wychodzi w bok. Jeden, drugi, trzeci, dostaw. Jeden, drugi, trzeci, dostaw. Jeden, drugi, trzeci, dostaw. Na tym kroczku możemy sobie po prostu falować rączkami. Albo na końcu możemy sobie rączki podnosić, taką robimy podpórkę pod łokcia, druga rączka do góry. W ostatniej części piosenki mamy. Otwieramy ręce przez zewnętrzną część do domku. Ręce wracają, idą przez środek, znowu robią domek. Idą przez środek w dół, idą do góry, robią domek. Idą przez środek w dół, idą, robią domek i tak dalej. Czyli albo na zewnątrz do domku, albo do środka do domku. I na samym końcu możecie Państwo pokazać serduszko, albo nam pomachać, albo się ukłonić wedle uznania. Do dzieła!